Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak można za darmo nauczyć się języka klingońskiego. Jeśli nie wiecie, co to jest język klingoński, to już tłumaczę. Język klingoński to jest język jednej z ras z filmu czy też serialu Star Trek, czyli jest to język sztucznie stworzony na potrzeby telewizyjne. Natomiast w związku z tym, że ten serial zyskał taką popularność, jest to język bardzo popularny i fani tego serialu, fani Star Treka, część z nich potrafi właśnie mówić po klingońsku. I dzisiaj pokażę Wam, jak się można tego języka nauczyć i jak w ogóle ten język brzmi. A więc zaczynajmy. Do nauki klingońskiego możemy użyć aplikacji o nazwie Duolingo. Link do tej aplikacji znajdziecie oczywiście w opisie tego odcinka, możecie więc w niego kliknąć. Zostaniecie przeniesieni do Google Play Store albo jeśli używacie iPhone'a czy też iPada, to do App Store'a. Następnie należy tą aplikację zainstalować i kiedy ją zainstalujemy, należy ją uruchomić. Kiedy tą aplikację uruchomimy, to należy tutaj kliknąć w lewym górnym rogu w tą oto flagę. Następnie tutaj mamy kurs, czyli klikamy na kurs i w tym momencie mamy tutaj wiele języków do wyboru i jeśli chcemy nauczyć się klingońskiego, musimy tutaj zjechać niżej i znaleźć właśnie na liście klingoński. Jak widzimy, mamy tutaj także na przykład do wyboru walyriański, czyli język z Gry o Tron, mamy język Navajo i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy kliknąć na More i będziemy mieli więcej języków do wyboru. Więc w tym momencie klikamy na klingoński. Możliwe, że u Ciebie od razu pojawi się opcja wyboru języka albo spyta się Ciebie, jaki język znasz, ponieważ jeśli chcemy nauczyć się klingońskiego, będziemy musieli uczyć się z języka angielskiego. Więc jeśli angielskiego nie znasz, to pierwszy krok będzie to nauczenie się języka angielskiego i następnie dopiero możemy nauczyć się klingońskiego. Albo możemy zaznaczyć, że angielski znamy i wtedy możemy przejść do nauki klingońskiego. No i kiedy uruchomimy już ten język, mamy tutaj tryb nauki, mamy tutaj wszystko rozpisane, czyli zaczniemy od nauki dźwięków, następnie zaczniemy uczyć się fraz, czyli zobaczmy może, jak wyglądają dźwięki w języku klingońskim.
Chai,
No i tutaj widzimy, są dźwięki, jak klikniemy w tą oto ikonkę,
chai,
usłyszymy, jak to wypowiadać, czyli jai. Jeśli klikniemy na dane słowo, tak jak tutaj, czyli jai, to jest jak wypowiadamy literę J.
chai.
Czyli zaznaczamy poprawną odpowiedź, klikamy check i już odpowiedź jest dobra, klikamy continue.
Y,
Y, Y, czyli W, W lub samo W wypowiadamy jako Y, Y.
Chai.
Czaj to jest litera C H
Chai. Yai.
i tak dalej, i tak dalej. Tak właśnie można nauczyć się dźwięków. A teraz przejdźmy do tego, jak wyglądają frazy, żebyście zobaczyli, jak ten język w ogóle brzmi.
Nuknech.
Nuknech, czyli jak słyszymy nuknech, to jest na przykład
Nuknech.
what do you want, czyli czego chcesz albo co chcesz. Nuknech.
Nukjatl.
Nukjak to jest co powiedziałeś, what did you say. I właśnie w ten oto sposób możecie nauczyć się języka klingońskiego albo, tak jak wspomniałem, High Valyrian, czyli waleriański z Gry o Tron. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o języku klingońskim, jak według was brzmi i czy w ogóle lubicie serial Star Trek albo filmy. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.